No to siema Radek, siema widzowie.
Cześć Dawid.
No dzisiaj w odcinku porozmawiamy o tym w ogóle, po co się uczyć angielskiego, czy warto, czy nie warto i na co to komu. No powiedz, na co to komu?
No co to komu? No nie wiem, generalnie. <laughs> Lepsza praca to na pewno. Bardziej płatna, bardziej rozwojowa. Większość korporacji, w których jednak większość ludzi teraz może pracować, ludzi po studiach, no bo umówmy się, te korporacje są największe, zatrudniają największą ilość osób.
No, no.
Angielski jest mega przydatny, no. Kto nie chce zarabiać więcej? Każdy chce zarabiać więcej, umówmy się.
No mi się też wydaje, że najbardziej to jest przydatne w takich korporacjach albo przynajmniej firmach globalnych, gdzie załóżmy placówki są w różnych krajach, no i jednak trzeba koordynować ten przepływ informacji chociażby, albo mamy właśnie klientów z innych krajów, no to trzeba przynajmniej mieć ten język angielski taki, nawet nie komunikatywny, ale taki basicowy, żeby cokolwiek komuś móc odpisać, załóżmy tam z supportu czy cokolwiek.
No tak. No. Nie, oczywiście, to na pewno jest bardzo istotne. No kolejna to jest praca za granicą, jak już mówimy. No generalnie za granicą wszędzie się w języku angielskim porozumiemy. No w każdym takim ściśle rozwiniętym kraju, w każdej pracy, czy takiej podstawowej, czy takiej już powiedzmy umysłowej, ten angielski ci się przyda. No nie boisz się, bo wiesz, jedziesz za granicę i się nie boisz, no nie ma takiego strachu. A jak nie umiesz, no to przychodzisz taki jesteś, wiesz, zawsze niepewny. Lepiej byś w ogóle nic nie próbował, bo boisz się w ogóle odezwać. A tak to jesteś taki pewny siebie przez ten język angielski.
No, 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 no. No tak wyobraźmy sobie sytuację, że jedziemy za granicą, jesteśmy sami, nigdy nie robiliśmy, nie wykonywaliśmy danej pracy i my się nawet boimy spytać, jak ją wykonywać, bo wiemy, że nie zrozumiemy nawet tego, więc no musiałby być dużo stresu przy tym. Może to nawet eliminuje niektóre osoby, że nie mogą wyjechać za granicę do pracy.
No większość osób, bo wiesz, jakby niektórzy się nie boją i jadą, i dają radę. Bo w sensie, jeżeli o to nie dbasz, to i tak pojedziesz. Ale większość osób boi się i to jest mega zrozumiałe, jak dla mnie.
Znaczy ja jakbym nie umiał w ogóle angielskiego, to też bym się bał, no tak nie oszukując się, bo jestem taki zagubiony, nie mogę o nic spytać, nie mogę się niczego dowiedzieć, no bo...
No ja też, no.
Znaczy i tak mam jakieś translatory na komórkach, i tak mam jakieś rozwiązania, ale no w pracy to jednak chyba nie wyjmiesz przy przełożonym i tak wiesz, ci będzie godzina tłumaczył.
Tak, tak. Ale no to dalej, jesteś za granicą, ale jesteś w podróży, nie w pracy. No i ty nawet wiesz, przychodzisz do jakiegoś NFZ-u, tylko zagranicznego i ty nic tam nie powiesz. Jeżeli przynajmniej tak to mógłbyś wytłumaczyć. W krajach turystycznych, gdzie się jedzie, wiesz, jakaś Chorwacja, jakaś Grecja czy coś, wszyscy mówią po angielsku. Idziesz, tłumaczysz im, czego i tego potrzebujesz i to masz. A tak to wiesz, bawisz się w translatora i co najgorsze, już nawet nie to, że ci się coś stało. Najgorsze jest to, że ty się nawet boisz do lekarza pójść i z takimi mniejszymi kontuzjami nawet nie pójdziesz, bo się po prostu boisz.
No
W sumie jeszcze więcej by cię to stresu kosztowało, więc uszczerbek na zdrowiu mógłby być jeszcze większy niż żeby iść do tego lekarza i coś tam wykombinować.
tak, <laughs> jeszcze większy. No tak.
Ale no to właśnie o to chodzi, że ogólnie jeśli chodzi o zagranicę, czy to o pracę, czy o podróżowanie, czy o studiowanie, no to ten język angielski zawsze się wam przyda, bo możecie się zaadaptować do otoczenia, lepiej możecie zrozumieć innych, co mówią chociażby, albo inni mogą wam pomóc, no bo jak nie wiesz, jak zapytać o pomoc, to jak ktoś ma ci pomóc w ogóle.
Mhm. No tak, a większość ludzi by chciała więcej zarabiać. Gdzie się więcej zarabia? Za granicą. Większość osób by chciała podróżować. No gdzie będziemy podróżować? W sensie możemy jechać do Kołobrzegu na przykład co rok i też będzie okej, ale no fajnie, fajnie coś zwiedzić. Ale może byś powiedział na przykład, no nie wiem, jak bardzo się przydał angielski w nauce. Takiej nauce typowo dla siebie, że się czegoś uczysz, no. Przydał ci się w ogóle?
No, przydał mi się, bo na tą chwilę tak jakby dla siebie uczę się inwestowania, tradingu i ogólnie no to według mnie jest dość mało materiału na ten temat w języku polskim, więc no czytam i słucham w języku angielskim.
No.
No ale tak nawet studiowaliśmy przecież za granicą, no to ten angielski, no to bez niego nie byłoby tak fajnie, bo wiecie, no nie dość, żebyśmy być może nie zdali przedmiotów, to byśmy nie mieli tyle znajomych, co mieliśmy, nie mielibyśmy w ogóle fanu z tego, więc to by było bez sensu jechać za granicę bez angielskiego.
No nie.
Chociaż nie powiem, no czasem się najlepiej rzucić na głęboką wodę, bo znamy takie osoby, które były za granicą i nie te zero angielskiego po prostu.
Tak.
I myślę, że im to też na plus wyszło. Tylko że jeśli nie chcecie się stresować, no to ja bym zalecił się trochę pouczyć tego.
Znaczy, ale większość osób by nie była w stanie. Ja też jakbym tak kompletnie, wiesz, idziesz, musisz coś napisać, no przerąbane ogółem, przerąbane, no ale no przez to tak jak mówimy, no tutaj w większości się dotyczy zagranicy, no bo to jest oczywiste, że język angielski się przydaje głównie za granicą, choć jak mówiliśmy, w Polsce też się przydaje do pracy. No już samo to, że teraz dzieci, które się uczą, ponad 70% zawodów, w których będą pracować, jeszcze nie istnieje. No i zakłada, że to będzie w języku polskim robione?
No to jest ciekawe, no.
No ja zakładam, że to będzie w języku angielskim już powolutku, wiesz, no będzie anglizacja.
Albo przykładowo no w takim Krakowie, w takiej Warszawie, no to myślę, że duża część pozycji, no to i tak wymaga języka angielskiego, no bo jednak no, dużo obcokrajowców do większych miast przyjeżdża, bo nie wiem, jak żyjecie w mniejszych miastach, to być może nigdy po angielsku nie gadaliście, ale jak mieszkacie w większych, no to sami wiecie, że to się czasem przydaje.
I tak.
I to nawet w Polsce, a co dopiero za granicą.
My jesteśmy aktualnie na dzień dzisiejszy zatrudnieni w firmie z Warszawy. W jakim języku mieliśmy interview, jakby wywiad z nami, no jakby w angielskim. Nawet w Warszawie, nie?
No właśnie to taka ciekawostka, że no pracujemy teraz w firmie globalnej, a co to oznacza, że no raczej wypadałoby znać więcej języków niż tylko nasz ojczysty.
No tak.
I mieliśmy tą rekrutację przeprowadzoną z gościem z USA, także gadaliśmy po angielsku, choć pracujemy w Polsce, także no nie jest powiedziane, że nawet gdybyście nie chcieli wyjeżdżać, no to wam się angielski nie przyda, bo on się i tak przyda, to mogę wam zagwarantować. No i Radek się chyba ze mną zgodzi.
No tak, ale na przykład jak się przyda. No ja bym powiedział, że wiesz, możesz dać coś od siebie, w sensie już masz taką umiejętność, którą możesz dać komuś innemu i ktoś inny ci może za to w inny sposób pomóc. No, w szkole komuś coś przetłumaczasz, no nie wiem, ja na przykład mi się zdarzyło, jak już umiałem angielski, to mnie kolega poprosił, żebym zobaczył, czy list ma dobrze napisany, nie? Ja tam tylko mu nałożyłem poprawki, dla mnie to była minuta, nie? A potem on taki wdzięczny był, no bo nie dziwię się, w sensie dajesz komuś, ale mi to trwało minutę, bo jak już umiesz angielski, to ci to nie zależy, więc to jest każda umiejętność, która ci to przydaje ci się w relacji z ludźmi, przydaje ci się, że możesz coś dać od siebie, a jak coś dajesz od siebie, zazwyczaj to otrzymujesz, no taka też jest prawda, nie?
To jest trochę jak taka umiejętność, że masz w domu jedyne prawo jazdy, no to to jest tak ważna umiejętność, że no każdy tak jest zobligowany ci pomóc w inny sposób, bo ty jesteś tym kierowcą i każdy wie, że ty to będziesz robił.
Tak. Ale...
I załóżmy, że jedziesz za granicę i masz grupę ludzi, która nie mówi po angielsku i ty dla nich tłumaczysz, no nie wszystko, że dzwonisz do jakiegoś koordynatora, czy tam przełożonego, czy chociażby, nie wiem, do nauczyciela jakiegoś, jeśli studiujecie tam razem, no to ty im pomagasz i załóżmy, oni dla ciebie będą gotować, oni ci będą robić zakupy, no jakoś ci to wynagrodzą, więc jest to coś, co nawet jak nie sobie, to możecie dać innym i inni dadzą wam coś innego, także no myślę, że to się na pewno opłaci.
Tak. Tak. No tak. No, nie, zawsze dając coś od siebie, zyskamy coś, mimo wszystko, nie? Za każdym razem, no. Dzisiaj też, no, każdy ma jakąś potrzebę bycia społecznie użytecznym, a język angielski na pewno pomaga nam w tym, no, umówmy się. Za każdym razem możemy coś komuś powiedzieć, możemy coś komuś przetłumaczyć, możemy, wiesz, ile osób się uczy, bardzo dużo, każdemu jest ten angielski potrzebny, możemy im wszystkim tak naprawdę pomóc. A ludzie są wdzięczni, ludzie też chcą się odwdzięczać, tobie następnym razem pomoże ktoś inny nawet. No taka jest prawda, coś dajesz, coś otrzymujesz, no taka jest zasada.
No. Dobra, to jakbyśmy tak mogli podsumować, Radek, no to co byś wymienił tak jakby z tych czynników, czemu warto się uczyć, tak w skrócie?
Przede wszystkim brak stresu, w sensie mniejszy stres. W każdej stresowej sytuacji, gdzie musisz użyć języka angielskiego, się nie stresujesz, a takich sytuacji będzie dużo, jest dużo, a będzie jeszcze więcej.
Bo umiesz.
Lepsza praca, więcej płatna, więcej możliwości, możliwość podróży, Szersza nauka, możesz się uczyć również w języku angielskim.
Jest więcej wiadomości, źródeł.
Możesz mieszkać gdziekolwiek tak naprawdę na świecie, szczególnie w turystycznych miejscach, które są bardzo ładne. No i dajesz coś od siebie ludziom. I myślę, że to jest mniej więcej wszystko.
No.
Ale jest bardzo dużo tego. No.
No.
Możemy więcej zarabiać, mieć lepsze kontakty z ludźmi. Od czego jeszcze chcieć w życiu? No.
Także no, mamy nadzieję, że choć trochę Was przekonaliśmy, że ten język angielski to jest ten przedmiot na uczelni czy w szkole, który jest naprawdę przydatny. Jeden z niewielu i dla mnie najważniejszy przedmiot to był język angielski, tak szczerze mówiąc.
Najważniejszy. Tak. Tak. No zgadzam się, w 100%.
No i inne języki, wiadomo, jak był język rosyjski, niemiecki, ale no niestety wtedy o tym nie wiedziałem, no teraz wiem, że to by było naprawdę przydatne.
No. <laughs> Tak. No wtedy można by mniej czasu na inne przedmioty, a na niemiecki więcej. Chociaż nienawidzę tego języka, ale... Znaczy jest bardzo nieładny, więc... Ale no cóż zrobić.
Także co, uczcie się języków, uczcie się angielskiego, na pewno wam się przyda i mamy nadzieję, że wam się też przyda, że nie tylko, że my wam tak powiemy, ale sami zobaczycie, jak to będzie.
Znaczy na pewno możecie podjąć więcej kroków, jeżeli umiecie język angielski, bo się mniej będziecie stresować. I to myślę, to podsumowuje cały odcinek.
No także co, siadamy do nauki, a my się widzimy w następnym odcinku. Siema.
Cześć.